Dzień dobry, witamy na wystawie WAWLUGu, Warszawskiego Klubu Fanów Klocków Lego. Nasza wystawa przedstawia modele zbudowane przez nas. Są to modele z normalnych klocków Lego, ale wszystkie projekty są nasze. Mamy małe modele, różne scenki w różnej tematyce. Przewodnim motywem jest oczywiście są święta, bo właśnie święta nadchodzą wielkanocne. Dlatego wszędzie są poutykane kurczaczki, które można zobaczyć i poszukać ich, gdzie one są schowane. Mamy miasteczko. Miasteczko zwykle cieszy się największym powodzeniem wśród oglądających. Mamy dworzec, rynek, część wiejską. Dookoła jeździ pociąg. Tutaj można zobaczyć, mamy pociąg. Mamy Atlantydę, to jest wspólny projekt, gdzie każdy budował fragment i zestawiliśmy to razem, przez co powstała Atlantyda. A obok jest jakby powierzchnia nad Atlantydą, gdzie pływają sobie statki. Mamy wielką makietę z Gwiezdnych Wojen.
Przez to, że musiał wycinać, to nie musiałem składać.
Jestem członkiem klubu WAWLUG w sumie od samego początku jego powstania, czyli o ile pamiętam 2019 roku. I chciałbym pokazać kilka swoich rzeczy z dziedziny Star Wars. To są tak naprawdę prace kilku autorów. Mamy tutaj modele z filmu, z serialu Mandalorian, Razor Crest i M1. Mamy AT-AT z Imperium kontratakuje. Mamy myśliwce Rebelii i mamy myśliwce Imperium.
Jury zakończyło obrady.
Obrady zakończone.
To ogłasza wyniki?
Ja mogę ogłaszać. Tak więc to jest naszym zdaniem cudowna jednooka kaczuszka, która jest kandydatem na trzecie miejsce.
To jury ogłasza.
Zwycięstwo trzeciego miejsca.
Zwycięzcą trzeciego miejsca. Kto jest autorem?
Dobra, brawa.
Tak. Proszę pokazać wszystkim i zgłosić się po nagrodę.
I tutaj zapraszamy po odbiór upominków.
Raz zwycięstwo. Proszę. Tutaj mamy aligatorka. Nagroda za drugie miejsce. Pokaż.
Zapraszamy.
No i teraz pierwsze miejsce. Mamy tutaj ewidentnego kandydata. Tak, ewidentnego. Jednogłośnie. Tutaj. Świetna czapla. Przecież pokaż.
Tematycznie, bo wiosna.
Dokładnie. Pokaż wszystkim.
I tu mamy pierwsze miejsce.
To jest pies.
Zapraszam po odbiór nagrody.
A tutaj mamy nagrody pocieszenia, czyli każdy z was, kto coś zbudował, dostanie również drobną nagrodę.
Zaraz jeszcze.
Dobra.